Cześć, z tej strony Mateusz Madej, Twój Wealth Manager i dzisiaj porozmawiamy sobie w trochę nietypowym Elite Video, ale porozmawiamy sobie o naszym nowym produkcie, czyli Złotym Portfelu. Pewnie z Was, część już z Was wie o tym, jak ten portfel wygląda, jaka jest struktura, ale myślę, że zawsze warto tutaj trochę omówić szczegółów i dodatkowo jeszcze też trochę nawiążę odnośnie Finax, tego, w jakiej my jesteśmy sytuacji, tego, jak my się rozwijamy. Parę ciekawostek też powiem odnośnie samego inwestowania pasywnego. I może właśnie odnośnie tematu związanego z Finax rozpoczniemy. Tak jak widzimy na mapie, działamy w tych krajach. Mamy już prawie miliard euro zarządzanych aktywów. Mówię Wam o tych informacjach dlatego, bo też chciałbym przedstawić, w jakiej sytuacji my jesteśmy, jak my się rozwijamy. A rozwijamy się i myślę, że to też zawsze jest bardzo dobra informacja dla klientów. Tak jak wspomniałem, w tych wszystkich krajach łącznie mamy około miliarda euro aktywów zarządzanych naszych klientów, tak więc jest to bardzo dynamiczny rozwój, zwłaszcza jak sobie spojrzymy na parę lat wstecz, kiedy to były znacznie mniejsze ilości. Mamy ponad 80 tysięcy klientów. Tutaj też mogę powiedzieć, że to się wiąże z klientami, którzy są klientami Finax, ale już też w związku z takim połączeniem zaczęliśmy łączyć to razem z klientami ETF-Matic, firmę, którą przejęliśmy na początku bieżącego roku. Jak wygląda temat aktualnie w Polsce? Czyli aktualnie mamy prawie 13 tysięcy klientów, mamy ponad 106 milionów euro zarządzanych aktywów i to powoduje też, że jak najbardziej widzimy tutaj wzrosty tak naprawdę rok do roku, dość istotne wzrosty. To nas cieszy, coraz większe zaufanie jest też w rachunku OIPE. Mamy coraz więcej klientów, to też mogę tutaj przedstawić. Mamy już ponad 5000 inwestorów, inwestorek i 20 milionów euro zarządzanych aktywów. Już na początku listopada będziemy mogli podać wyniki OIPE, czyli jakie wyniki osiągają. Myślę, że większość z Was widzi to na swoim koncie na rachunku OIPE i nie możemy się doczekać, bo to są wyniki, które nas cieszą i są to wyniki, które na pewno pozwalają coraz większe środki odkładać na emeryturę, ale musimy zaczekać z konkretnymi informacjami do początku listopada, bo prawo Unii Europejskiej odnośnie OIPE właśnie zobowiązuje nas do tego, żeby te informacje podać na początku, po roku. O tak, może właśnie potrzebujemy roku, żeby te informacje przedstawić naszym klientom, czy ogólnie podać te informacje. Tak więc myślę, że w następnym Elite Video będę mógł powiedzieć więcej też odnośnie po pierwsze wyborów w Stanach Zjednoczonych i wyników naszego rachunku OIPE.
No i aktualnie naszym nowym produktem jest Złoty Portfel. Być może część informacji do Was już dotarła odnośnie tego produktu, odnośnie Złotego Portfela. Nagraliśmy też filmiki z Mateuszem Muchą z BetaETF, które są dostępne na naszym kanale. Jednak tutaj chciałem w trochę inny sposób, taki bardziej spersonalizowany może właśnie do klientów Elite opowiedzieć o tym produkcie. Stworzyliśmy go z BetaETF właśnie, który jest dostawcą ETF-ów na naszej giełdzie na GPW, który też współpracował z nami przy tym produkcie. BetaETF ma 11 ETF-ów. Są to ETF-y, które wchodzą w skład polskiego złotego portfela, ale są to też ETF-y takie bardziej dynamiczne, lewarowane bądź zarabiające, gdy na przykład jakiś indeks, który odzwierciedla ten ETF, traci na wartości. Więc taką ciekawostka. Ale oczywiście może się pojawić takie pytanie zawsze, dlaczego zdecydowaliśmy się wprowadzić ten portfel? Dlaczego Finax, który jest propagatorem takiego inwestowania globalnego, zdywersyfikowanego, pasywnego, zdecydował się właśnie na portfel złożony z ETF-ów jednego kraju tak naprawdę. Chociaż tutaj mamy troszkę domieszkę największego indeksu na świecie, ale dlaczego się zdecydowaliśmy właśnie na taki ruch? I właśnie głównym powodem było to, o czym z Wami czasem rozmawiam na spotkaniach elit, gdy duży wpływ na wyniki inwestycji ma ryzyko walutowe. I widzimy tutaj różnicę pomiędzy 2000 rokiem, gdzie euro kosztowało 4,17, a nie całkiem niedawno, kiedy kosztowało 4,32. I ta różnica może się wydawać nieduża, bo to jest około 4% przez te 20 parę lat. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy na poszczególne lata, to bywało, nie zawsze, ale zdarzało się, że te stopy zwrotu były niższe, gdy inwestowaliśmy na rynkach zagranicznych właśnie ze względu na ryzyko walutowe. I takim rokiem był właśnie ostatni rok 2023, jeżeli byśmy sobie porównali wyniki w euro oraz gdybyśmy sobie porównali wyniki w złotym, to jednak w euro te wyniki były o kilka procent, około 7-8% wyższe. Tak więc no tutaj wielu inwestorów w Polsce zwróciło na to uwagę. My też nad tym portfelem już od jakiegoś czasu pracowaliśmy, ale myślimy, że jak najbardziej ma to sens. I tutaj jedną rzecz tylko chciałbym zastrzec. Nie powiemy nigdy, że inwestowanie w jednym kraju jest lepsze niż zdywersyfikowane inwestowanie takie globalne. To jest takie globalne inwestowanie jest to oczywiście częścią, można by powiedzieć, DNA Finax i zawsze to będzie nasz pierwszy wybór. Ten portfel jest takim dodatkowym portfelem, gdzie możemy inwestować też w naszej walucie, gdzie nie ma tego ryzyka walutowego, gdzie Dla osób, które chcą inwestować właśnie w Polsce, jest to pewna odpowiedź na ich potrzeby. Natomiast dalej tym głównym jakby corem, tym głównym naszym działaniem to będą zdywersyfikowane portfele na cały świat. To ma być dodatek, to może być taka dodatkowa dywersyfikacja inwestycji w Finax czy ogólnie inwestycji. Dobrze, ale przejdźmy teraz właśnie do tego drugiego powodu, dlaczego zdecydowaliśmy się na ten portfel i jest to właśnie temat związany z home bias, takim patriotyzmem. My jakiś czas temu, 2 lata temu, przeprowadzaliśmy takie badanie wśród naszych inwestorów, inwestorek, którzy zostali zapytani, czy moim celem inwestycyjnym nie jest tylko zysk. I widzimy, że część osób, czyli około 1/3, 1/4 stwierdzili, że nie tylko zysk. Dalej przyszliśmy do tego, czy inwestując w polską gospodarkę bylibyśmy skłonni na to, żeby właśnie zrezygnować z pewnej części zysku. I widzimy, że co piąta, co czwarta osoba stwierdziła, że tak. Idąc dalej, około 5% byśmy byli w stanie tego zysku poświęcić na to, wiedząc, że inwestujemy w polską gospodarkę. Oczywiście nie znamy przyszłości, nie wiemy tego, czy inwestowanie w polską gospodarkę wiązałoby się z niższymi stopami zwrotu. To pokaże nam dopiero przyszłość i będziemy to w stanie ocenić dopiero wstecz. Natomiast tutaj widzimy, że część osób widzi chęć, czy pokazuje chęć inwestowania w polską gospodarkę nawet kosztem części zysku. To też bardzo dobrze o nas świadczy, o jakimś takim patriotycznym myśleniu. Zresztą tak jak sobie spojrzymy na przykład Bank Światowy, który bada, w których krajach ten home bias jest najsilniejszy, to Polska jest w czołówce krajów. I to jest bardzo istotne, to jest bardzo ciekawe. To też wynika po części z tego, że nasza giełda jest taką dość silną giełdą. Jeżeli sobie spojrzymy, nawet porównamy to do innych giełd europejskich, ale na pewno to też nam pokazuje to, że jednak u nas ten home bias, ta chęć inwestowania w Polskę istnieje. I sprawdźmy, jak wygląda udział funduszy ETF w portfelach. Czyli mamy 4 portfele. Pierwszy to jest taki 0-100, gdzie mamy 100% obligacji, 2 ETF-y Skarbu Państwa, czyli TBSP i obligacji 6M wchodzą w skład tego portfela. Aktualnie oczekiwana rentowność tego portfela to jest około 5%. Oczywiście to jest oczekiwana rentowność na ten moment. To może się zmieniać w czasie. Oczywiście wzrost bądź spadek stóp procentowych może dość istotnie wpływać na ten portfel. Oczywiście spadek stóp procentowych raczej w sposób pozytywny, wzrost w negatywny. Tutaj oczywiście jest to tak po części zgodne z tym, co jeżeli chodzi o stopy procentowe, to że w przyszłym roku jest być może, nie wiemy, zobaczymy to w marcu po predykcji inflacji, że być może jest szansa na obniżki stóp procentowych. Ale to, tak jak mówię, musimy zaczekać, nie mamy pewności. Natomiast odpowiedzią ten portfel ma być takim trzymaniem poduszki finansowej. Czy celem tego portfela jest trzymanie takiej poduszki finansowej. Następnym portfelem jest 20/80, gdzie już wchodzą w skład dwa indeksy z naszej giełdy, mWIG i sWIG, czyli te indeksy, w których można powiedzieć, że właśnie w tych indeksach jest nasza gospodarka. Mamy oczywiście WIG20, ale na znacznie wyższym poziomie udziału akcji, natomiast tutaj też w 10% mamy S&P 500. No i pytanie właśnie, skąd ten S&P 500? Po pierwsze, jest to S&P 500 hedżowane, więc nie występuje tutaj ryzyko walutowe, to jest pierwsza kwestia bardzo istotna. Natomiast drugą kwestią jest to, że jednak to globalne inwestowanie, ten S&P 500 może być, nie musi być, ale może być takim stabilizatorem tego portfela i dlatego też zawarliśmy go tutaj jako indeks taki globalny, nie amerykański, tylko globalny, bo te spółki oczywiście z tego indeksu najczęściej większość z tych spółek zarabia na całym świecie. Przechodząc dalej, mamy klasyczny portfel 60-40. To jest klasyczny portfel, który jest takim bardzo znanym portfelem, bardzo często się o nim mówi i tutaj po 15% mamy mWIG i sWIG, 30% stanowi S&P 500. Dalej mamy 0% WIG-u 20, ale mamy też oczywiście TBSP i obligacji 6M. I najbardziej dynamiczny portfel, czyli 100% akcji. Jest mWIG, jest sWIG, mamy już WIG20, ale też prawie połowę tego portfela stanowi S&P 500. Oczywiście standardowo w każdym z tych portfelów część stanowi gotówka, która jest związana z pokryciem opłat za zarządzanie. Bardzo ciekawą kwestią, jeżeli chodzi o tematy związane z promocjami, bo może tak, pierwszą promocją, o której chciałem powiedzieć, to jest promocja Finax. Jeżeli byście zdecydowali się na otworzenie takiego portfela, czy to złotego portfela obligacji, czy złotego portfela właśnie 20-80, 60-40 czy 100% akcji i w październiku, to już na zawsze będziecie mieli połowę opłaty za zarządzanie. Nie muszą to być wpłaty w październiku, mogą to być wpłaty w przyszłych miesiącach, dlatego nawet jeżeli ktoś by się zdecydował otworzyć konto w październiku, a na przykład wpłacić za jakiś czas, bądź wpłacić na przykład symboliczne 50 zł, żeby zobaczyć najpierw, jak ten portfel funkcjonuje, to jak najbardziej można to zrobić i już to wystarczy, żeby na zawsze sobie zapewnić tą zniżkę o połowę. W przypadku złotego portfela obligacji będzie to 0,25% za zarządzanie, a w przypadku złotego portfela, czyli właśnie 20, 80, 60, 40, 100% akcji, będzie to 0,6 rocznie. Więc tutaj mamy do czynienia z dość ciekawą zniżką, która już obniża nasze opłaty. Wystarczy otworzyć konto.
I druga zniżka, która może wejść w najbliższym czasie, natomiast nie wiemy, kiedy to wejdzie, czyli Beta ETF może świadczyć takie świadczenia dodatkowe dla inwestorów i jeżeli łącznie portfele naszych klientów na każdym z tych ETF-ów przekroczą 1 000 000 złotych, to wówczas o 50% zostanie obniżona opłata za ETF, która jest wliczona w cenę jednostki ETF. Czyli tak na przykład jeżeli zobaczymy sobie, że Beta ETF na SWIG 80 TR, TR to dodam, że to jest total return, czyli na przykład wliczane są też dywidendy, to jest 0,9% standardowo. Natomiast jeżeli będzie to opłata po przekroczeniu tego miliona złotych na tym ETF-ie, to będzie to 0,45%. To jak my sprawdzaliśmy wyliczenia, to tak naprawdę pozwoli to właśnie średnio na przykład na portfelu 100% akcji o 0,27% obniżyć koszty zarządzania czy tych opłat na rzecz ETF-ów w Beta ETF. Dodatkowo obniżenie oczywiście tej opłaty za zarządzanie na rzecz Finax pozwoli nam na to, żebyśmy mogli no, już zdecydowanie taniej inwestować w złoty portfel. Dobrze, przejdźmy teraz do podsumowania, czyli tak, główne zalety złotego portfela. Oczywiście pierwsza kwestia to jest brak ryzyka walutowego. To jest istotna kwestia dla wielu inwestorów, którzy inwestują w złotym, czy przelewają euro, wpłacają euro, ale oczywiście najistotniejsze jest to, w jakiej walucie wydajemy nasze pieniądze. Ekspozycja na polskie akcje i obligacje, czyli ten dodatkowy aspekt takiego patriotyzmu, czy chęci po prostu dodatkowego zdywersyfikowania swojego portfela, zachowanie globalnego inwestowania poprzez główny indeks amerykański, natomiast wiemy, że S&P 500 to jest indeks światowy. No, nie nazwałbym tego tak do końca amerykańskim, aczkolwiek jest notowany na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Jedna opłata, mamy też świadczenia dodatkowe z Beta ETF, o których wspominałem i możemy już inwestować od 50 zł na tych ETF-ach. Jeszcze wspomnę odnośnie wyników naszych portfeli z inteligentnego inwestowania, tych standardowych portfeli Finax, które są już z nami od 2018 roku. Jak widzimy, we wrześniu wszystkie strategie przyniosły zyski, mimo że wrzesień historycznie, na przykład jak się spojrzy na S&P 500, to jest najgorszy miesiąc w roku, ale to jest historycznie, to nie zawsze się sprawdza, ale widzimy, że rzeczywiście jeżeli chodzi o nasze zdywersyfikowane inwestycje, 100% akcji przyniósł 1,7%, a na przykład 100% obligacji przyniosło 0,9%. Nas oczywiście interesuje najbardziej długoterminowe inwestowanie, czyli to, jak to wyglądało historycznie i widzimy, że za ostatnie 5 lat 100% akcji Przyniósł nam 9,2% zysku. No, w przypadku obligacji dalej wygląda to trochę gorzej. Ostatnio amerykański Fed we wrześniu właśnie obniżył stopy procentowe. Czekamy na listopadowe posiedzenie, na którym wielu analityków spodziewa się też obniżki stóp procentowych. W strefie euro są szanse na obniżki stóp procentowych. Jeżeli macie konto euro wkład, pamiętajcie o tym, że już dwukrotnie były obniżone stopy procentowe. Być może będzie więcej tych obniżek. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, o nasze stopy procentowe, to oczywiście musimy zaczekać na temat związany z marcową predykcją inflacji i wtedy być może będą rozmowy odnośnie obniżki stóp procentowych, co oczywiście może wesprzeć ETF-y właśnie w złotym portfelu. To wszystko na dziś. Dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie, że gdyby były jakieś pytania, to zawsze jestem do dyspozycji i zachęcam do kontaktu. Do zobaczenia.